Błogosławieństwa, pokój, radość i miłość w potężnym imieniu Jezusa. Do całej ludzkości słowa ducha, prawdy, życia z góry. Słuchajcie sercem. Słuchajcie sercem. Słowa ducha, prawdy, mocy i miłości, by uwolnić każdego, nawet niewierzących. Słuchaj sercem, obserwuj i zobacz, co czyni wszechmocny, żywy Bóg. Więc posłuchajcie, dziś chcę powiedzieć przede wszystkim, Bóg jest wierny. Dobrze, Bóg jest wierny. Rozumiecie? I jest dobry. To niemożliwe, by nie był wierny i dobry, bez względu na nasze problemy czy ataki. To nie ma znaczenia. Nic złego nie pochodzi od Pana i ktoś musi to teraz usłyszeć. Nic złego nie pochodzi od Boga. Bóg jest dobry i wierny zawsze, bez względu na to, co się dzieje w życiu. Każdy z nas, hej, przechodzi przez ataki. Każdy z nas, hej, ma w życiu sytuacje, których nie lubi. Każdy z nas ma członków rodziny, którzy są teraz demonizowani. Większość z nas, wierzę, że każdy z nas, ale większość. Ale wiesz co? Bóg jest wierny i dobry. Nie możemy współpracować z duchem niewiary, ani myśleć mniej niż prawda o Bogu. Nasz Bóg jest wierny, dobry i jest ogniem trawiącym. Jest ogniem trawiącym i nic nie dorówna Jezusowi. Nieważne, jakie masz problemy, czy co się nie udało, Bóg jest wierny. I Jezus jest Panem nad wszystkim. Jezus jest Panem wszystkiego. Musisz uwierzyć w tę prawdę. Musisz dążyć do prawdy. Musisz iść za żywym Słowem, pozwolić mu się strawić, wchłonąć i musisz je przetrawić tak, że nie tylko zrozumiesz, ale staniesz się tym Słowem w ciele. Jezus był Słowem w ciele. Jezus był Słowem w ciele. I jaki On jest, tacy my jesteśmy w tym świecie. Biblia ma się objawić w ciele. Biblia ma się objawić w ciele. Zawsze tak było, no nie? Więc nie czytamy słowa tylko po to, by je zrozumieć.
Czytamy je, by się nim stać. Życie chrześcijan, hej, synów i córek Boga, którzy oddali życie Jezusowi, ma być całkowicie nadprzyrodzone. Twój pokój, radość, miłość, finanse, wszystko ma być nadprzyrodzone. Każda rzecz. Pamiętajcie, gdy Jezus chodził po ziemi, jak opisano w Ewangeliach, każdy aspekt Jego życia powinien nas fascynować. Musimy być pochłonięci życiem Jezusa w Słowie Bożym, w prawdzie. Wszystko, co On robił, my też możemy. Każdy Jego czyn, sposób radzenia sobie z sytuacjami, Jego podejście, to wszystko jest dla nas wzorem. Jezus nigdy się nie kłócił. Człowieku, wiesz co? Jezus, gdy faryzeusze i saduceusze go zaczepiali, był niewzruszony. Pamiętaj, Jezus jest prawdą. Jezus zadawał pytania. On zadawał pytania. Nie mogli go pokonać. Gubili się w słowach. Nie wiedzieli, co powiedzieć, bo Jezus jest prawdą, a prawda mieszka w każdym z nas. Nie musimy walczyć, kłócić się ani niczego udowadniać. Musimy być doskonałą miłością, pokazywać, kim jest Jezus i skupić naszą tożsamość na Nim. Czym mamy być pochłonięci, jeśli nasza tożsamość jest w Chrystusie, a Słowo Boże mówi, krzyżuj ciało codziennie. Jeśli krzyżujesz ciało codziennie, co musisz odnawiać? Twoją tożsamość w Jezusie Chrystusie. Tego potrzebujemy. Codziennie odświeżać, kim jest Jezus. Każdego dnia pamiętać, że Jezus to nie tylko prawda, ale doskonała miłość. Przyszedł, żył doskonale i pokazał, że to dostępne dla każdego z was. Dla każdego, kto odda mi swoje życie, a ja wymienię je na moje, byście za mną podążali. To dostępne dla każdego z was, życie bez grzechu, napełnione mocą Ducha Bożego. Rzym, ej, ej, i, i, i. Ach, ludzie, no dalej. Musicie to naprawdę zrozumieć. Wszystko, co Jezus zrobił na ziemi, my też mamy robić. Potem Jezus powiedział coś szalonego w Ewangelii Jana czternaście dwanaście. Rzekł, większe dzieła czynić będziecie. Te same cuda, co ja, a nawet większe, bo idę do Ojca. Zrobię wszystko, o co poprosicie w me imię. Tak Syn pokaże, jaki naprawdę jest Ojciec. Proście o cokolwiek w me imię, a się stanie. Mówił cokolwiek i wszystko. Jezus nie przesadzał, mówiąc cokolwiek w me imię, a się stanie. On szuka na ziemi synów i córek, którzy naprawdę wierzą Biblii, którzy wierzą w prawdę. Szuka tych, którzy całkowicie poświęcą życie i pójdą za Nim, pragnąc bliskiej relacji z Nim.
By czytać Biblię, poznawać Go głębiej i rozumieć Jego serce. Bo Jego serce jest naszym sercem. Dokonaliśmy wymiany. Jego umysł jest naszym umysłem. Jego umysł to nasz umysł, więc mamy umysł Chrystusa, mamy umysł żywego Boga. Czy w to wierzysz, czy nie, to twoja niewiara, jeśli nie wierzysz, że masz umysł żywego Boga. Widzicie, oddałem życie i już nie żyję, to Chrystus we mnie, Chrystus we mnie. Hej, dla większej chwały, gdy Jego chwała, Boży atrybut, zstępuje i zaczyna mnie dotykać. On zmienia naturę naszego D N A w coś po ludzku niemożliwego. Pozwólcie, że podam przykład tego. Zmienia nasze D N A w coś niemożliwego, a ja jestem tego przykładem. Od czasu wirusa K O V, tak, tego wirusa Karalucha dziewiętnaście, jak go nazwałem, tego małego demonicznego wirusa, widziałem niezliczone uzdrowienia. Mam raporty lekarzy, świadectwa i namacalne dowody. Jasne? Hej, byłem na ulicach codziennie podczas całej pandemii tego wirusa Karalucha. Codziennie byłem na ulicach, na żywo, na Facebooku, kładąc ręce na chorych, na tych z wirusem Karalucha. Nic nie mogło mnie dotknąć. Niemożliwe, by jakakolwiek choroba czy wirus mnie dotknęły, bo Chrystus jest we mnie, jestem dzieckiem nieba, zrodzonym z ducha. Jestem w miejscach niebiańskich, a tam nie ma bólu, chorób ani ułomności. To nie może dotknąć nikogo z nas, żyjących w Jezusie, unoszących się wysoko w duchu. Nic. Bracia i siostry żyjący w Jezusie w duchu, każda choroba ustępuje. Widziałem, widziałem, widziałem raka wyleczonego dziś dwa razy. Widziałem raka wyleczonego dwa razy, a kolejny zostanie uleczony w sekundy. Nic nie dorówna Jezusowi, nic nie dorówna żywemu Bogu Wszechświata, Królowi Królów i Panu Panów. Nie obchodzi mnie, w co wierzysz. Ja, hej, żyję w prawdzie. Pan wyciągnął mnie z demonicznego kłamstwa. Wyciągnął mnie z tego świata. Wiesz, że świat to demoniczne kłamstwo, to oszustwo, to perwersja. Dlatego Jezus rzekł, wziąłem was ze świata i uczyniłem moimi. Świat to demoniczne kłamstwo. Świat to perwersja, oszustwo. To nie jest prawda. To nie jest rzeczywistość dla nas wierzących w Chrystusa. Prawda, rzeczywistość to Jezus. Jezus, Królestwo Niebieskie. Ludzie, musicie czytać Biblię, przyswoić ją i stać się żywym słowem, by prawa życia was nie dotyczyły. One nie dotyczą tych, którzy są dziećmi nieba, zrodzonymi z ducha. Tych, co przyswoili Galatów pięć, Jana czternaście szesnaście, Efezjan i pierwszy Jana cztery, by stać się doskonałą miłością i objawiać ją w ciele. Jezus to miłość, nie to, co myślimy, czy myśleliśmy, że nią jest. No weź, człowieku.
No już, daj spokój. Kocham was wszystkich. Naprawdę was kocham. Nieważne, czy mnie lubisz, i tak cię kocham. Dbaj o swoje słowa o mnie. Co mówisz o mnie, nie określa mnie. Moja tożsamość jest w Jezusie. Moja tożsamość to żywe słowo i prawda. Liczy się tylko to, co On o mnie mówi. Musicie przyjąć tę prawdę do serca. Kogo to obchodzi? Kogo obchodzi opinia innych o tobie? To nie jest prawda. Hej, w Chrystusie jesteś tym, co mówi Ojciec. Mówi, że jesteś święty, prawy i nienaganny. Uwierz w to i przyjmij swoje niebiańskie prawa w twoim wnętrzu. Widzicie, czytam Biblię, czytam ją z Duchem Świętym prawdy. Dlatego tak postępuję, dlatego objawiam Jego królestwo na ziemi. Dlatego wznoszę się w duchu, Galacjan pięć. Dlatego mam bezgraniczną radość, hej, która przelewa się na każdego z moich braci i sióstr, każdego z nich. Ach, wiesz, że dzięki Chrystusowi w nas możemy dokonać niemożliwego. Stworzono cię, by pokonywać niemożliwe, bo Pan dał ci całe Królestwo Niebieskie w Duchu Świętym, który jest w tobie. Masz nieograniczoną moc, całe Królestwo Niebios w sobie, by zmieniać pogodę, chodzić po wodzie, wskrzeszać, uzdrawiać, wypędzać demony, oczyszczać trędowatych. Czy przyjmiesz wszystko, co dało ci niebo i Jezus, zależy tylko od ciebie. Ale powiem wam, prawdziwi synowie i córki, resztka na ziemi dziś, moi bracia i siostry idący ze mną ramię w ramię, jesteśmy podekscytowani. Jesteśmy podekscytowani. Widzę tysiące ludzi uzdrowionych, uwolnionych i przemienionych co miesiąc na całym świecie, a to dopiero początek. Dopiero początek. Po prostu kochamy ludzi. Po prostu kochamy ludzi, stary. Manifestujemy Jego królestwo na ziemi. Nie robimy służby. Choć w Słowie Bożym nazywa się to służbą. Kochamy ludzi, ale Kościół i służba zostały tak skażone i rozcieńczone. Ale wiesz co? Bóg zmienia to wszystko teraz. Bóg to wszystko zmieniał. Prawdziwa eklezja nigdy nie miała być za czterema ścianami. Słyszysz, co mówię? Prawdziwa eklezja to my, synowie i córki żyjący bezinteresowną miłością, oddani, działający z nieba, żyjący duchem, niosący pokój wszędzie.
To oni będą znani jako dzieci Boże, czyniący pokój, miłosierni, żyjący według słowa, które rozumieją. Nie ma znaczenia, ile wiesz. Liczy się, jak to urzeczywistniasz. Możesz znać Biblię, grecki, aramejski, hebrajski, a nigdy nie poznać Pana, ani nie pomóc nikomu poza sobą, tylko karmić się wiedzą. To nie znaczy, że znasz Pana. Co znaczy znać Pana? Pierwszy list Jana cztery, siedem, osiem mówi: Bóg jest miłością. Ci, którzy kochają, znają Boga. Ci, którzy nie kochają, nie znają Go. Nie znasz wtedy Pana. Celem nauki jest stać się doskonałą miłością. Miłość nie jest samolubna, nie szuka swego, dlatego nie pamięta uraz, odda życie za każdego. Każdy, kto mnie zna, wie, że oddam życie za ludzi spotkanych na ulicy. Pan objawi się i wybuchnie miłością, radością, pokojem i mocą. Wielu dziś, gdy wyjdę na ulicę jako ręce i nogi Jezusa, rozdając jedzenie i ubrania, zostanie uzdrowionych. Wielu zostanie uwolnionych, wielu zostanie odnowionych. I to właśnie jest nasze powołanie. Jesteśmy wezwani, by żyć poza sobą, ukazywać Jezusa w ciele, Chrystusa uwielbionego, doskonałą miłość i prowadzić zagubionych w ciemności do Jego światła i miłości. Jesteśmy naczyniami nieograniczonej mocy Królestwa Niebios. Mamy być rękami i nogami Jezusa na ziemi. Mamy urzeczywistniać Jego Królestwo na ziemi. Niebo wkracza na ziemię. Na ziemi tak jak w niebie. Na ziemi tak jak w niebie. Ciele Chrystusa, jeśli jeszcze nie wiesz, jesteś oblubienicą. Wszyscy mamy być sługami Ewangelii. Wszyscy macie prowadzić ludzi z ciemności do światła. Każdy z was, czy robicie to masowo, czy po prostu idąc do sklepu, pilnując dzieci, czy modląc się online za ludzi. Hej, to nie musi być osobiście. Nie musi to być osobiście. Wystarczy, że uklękniesz, myśląc o innych i uwalniając słowo Pana nad ich życiem. Nie musi być, nie musisz nigdzie iść. Nie musisz nigdzie iść. Twoje serce musi być bezinteresowne. Powiedz, wiesz co, Panie? Klękam teraz, Panie. Widzę ludzi w Afryce, w Pakistanie, Panie, teraz. Uwalniam słowo Pana nad nimi teraz, Panie, i dziękuję Ci, Duchu Święty, za objawienia i uwolnienie pełni życia i odnowy nad ludźmi, których kładziesz na mym sercu. Dziękuję Ci, Królu Jezu. Dziękuję Ci, Królu Jezu. Oddaję Wam chwałę za poruszanie się wśród narodów. Nie musisz nigdzie iść. Miej serce zwrócone ku Niemu, ku Królestwu. Szukaj Go, ukazuj Chrystusa i bezinteresowną miłość. Przestań myśleć o sobie. Każdy grzech, każdy błąd wynika z egoizmu, samolubnej myśli, skupienia na sobie.
Dlatego Jezus kazał ci umrzeć dla siebie. Szukając królestwa, żyjąc bezinteresownie w miłości, jak możesz karmić ciało grzechem? Jak możesz grzeszyć, szukając królestwa w każdej sytuacji i decyzji? Nie możesz, to niemożliwe, gdy żyjesz bezinteresownie, myśląc o innych. Nie możesz, to niemożliwe. Jak powiedziałem, kocham was, bracia i siostry. Każdego dnia widzę, jak Pan dokonuje niemożliwego, po prostu szalone rzeczy, naprawdę szalone. Dzielę się tymi świadectwami, by was zachęcić, nie by prosić o modlitwę, ale by pokazać, że niemożliwe ustępuje przed imieniem Jezusa. Wszyscy powinniśmy tak żyć, manifestując Królestwo Niebieskie, żyjąc w duchu, przemieniając serce na Jego podobieństwo i okazując doskonałą miłość. Żyjmy w Bogu, cieszmy się byciem Jego, wiedząc, że jesteśmy usprawiedliwieni, a krew uwalnia nas od grzechu. To wszystko jest w Piśmie. To wszystko jest biblijne. To po prostu żyje we mnie. Tym, którzy słuchają czystym sercem, mają oczy, by widzieć i uszy, by słyszeć prawdę o Nim, by Go szukać i poznawać, nakazuje wzrost. Niech Ojciec pomnoży wasze serca i umysły, byście wypełnili wieczne przeznaczenie, które Bóg ma dla każdego z was.